Rogacewicz flirtuje z Kaczorowską na Instagramie. Jest cudownie. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz przygotowują się do udziału w siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami, który już wkrótce zadebiutuje na antenie Polsatu. Para nie tylko spędza długie godziny na treningach, ale także chętnie dzieli się kulisami swojej współpracy w mediach społecznościowych. Na najnowszej relacji, opublikowanej na Instagramie, wyraźnie widać, jak para ze sobą flirtuje. Życie prywatne Agnieszki Kaczorowskiej od dłuższego czasu budzi duże zainteresowanie mediów. Po siedmiu latach małżeństwa z Maciejem Pelą tancerka zdecydowała się na rozwód. Choć formalności nie zostały jeszcze zakończone, wygląda na to, że Kaczorowska otwiera nowy rozdział w swoim życiu. Wspólne zdjęcia i nagrania z Marcinem Rogacewiczem, a także ich częste spotkania poza planem programu, stały się tematem numer jeden w mediach. Para była widywana na spacerach, w restauracjach, a nawet podczas rowerowych przejażdżek z córkami Kaczorowskiej. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz pozwalają sobie na flirt na Instagramie. Najnowsze nagranie opublikowane na Instastories Marcina Rogacewicza szybko stało się hitem w sieci. Filmik, nakręcony przed jedną z sal tanecznych, rozpoczął się od słów Kaczorowskiej, która żartobliwie zauważyła: Mam jakieś takie odciśnięte czoło po fizjoterapii? Marcin Rogacewicz błyskawicznie odpowiedział: Ja mam odciśnięte ciało po treningu z tobą. Zabawna wymiana zdań wywołała lawinę komentarzy w mediach społecznościowych. Aktor dodał jeszcze: Chciałbym już trenować. Ty też byś chciała, żebym już trenował. Na te słowa Kaczorowska zareagowała uspokajająco. Zaczniemy za dziesięć minut i będzie tak samo mocny trening, jakbyśmy zaczęli teraz. Cudownie, nie mogę się doczekać, skwitował uradowany Rogacewicz. Choć rozmowa miała luźny charakter, łatwo można zauważyć, że między tą dwójką dzieje się coś więcej niż tylko współpraca na parkiecie.
Taniec z Gwiazdami, kiedy premiera siedemnaście sezonu? Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz to bez wątpienia jedna z najbardziej wyczekiwanych par nadchodzącej edycji Tańca z Gwiazdami. Ich chemia na parkiecie i poza nim budzi ogromne emocje, a relacje z prób, które Kaczorowska regularnie publikuje na Instagramie, przyciągają uwagę tysięcy fanów. Czy ich intensywne przygotowania przełożą się na sukces w programie? Jedno jest pewne, ich występy będą jednymi z najbardziej obserwowanych w tej edycji show. Pierwszy odcinek programu zostanie wyemitowany już czternastego września. Oprócz Kaczorowskiej i Rogacewicza na parkiecie zobaczymy także między innymi takie gwiazdy jak Barbara Bursztynowicz, Tomasz Karolak, Ewa Minge, Lanberry, Maja Bohosiewicz czy Aleksander Sikora.